No dzisiaj tak tylko pokazowo, co się udało zrobić. No i będzie trzeba sobie znaleźć następne zajęcie na budowie. A o tym może później. No, nie było w planach dzisiaj przyjeżdżać tak szybko. Mamy tam 7 chyba 30 jest, coś koło tego. Ale muszę posprzątać, bo będzie prawdopodobnie padać. No już mamy wszystko dokończone. Ostatnia warstwa przemurowana jest ytongiem 20 na wysokość. On jest troszeczkę węższy, jest 11,5, ale to myślę nie będzie przeszkadzać tynkarzom. No. Część już mam podgarniane od ściany. No i powiem wam, jakby nie było tego piasku dookoła, to był Saigon. Na pewno by nie dało się tego tak łatwo. O, tutaj akurat jest na cemencie to jeszcze jakoś pójdzie, ale na papie to łapie jak nie wiem. Dobra, biorę się za sprzątanie. Nie wiem, co będzie następnym etapem. Prawdopodobnie będą wiązary, ale to się okaże. Chociaż może zacznę wcześniej kanalizację robić. No. A propos wiązarów, nie wiem, jak to teraz tam u was wygląda, ci co się tam budują, ale powiem wam, że ceny wiązarów masakrycznie idą do góry. Nie tylko wiązarów, wszystkiego, co jest związane z drzewem C24. Jak tradycyjna więźba troszeczkę podrożała, to jeśli chodzi o drzewo C24, tamten rok to była cena za kubik 1150 w hurcie, jak tam tartaki brały, to tam firmy, które robią wiązary. Na tą chwilę jest około 1600-1700 zł. No niestety cenę, którą miałem tam ustaloną z wiązarowcami, troszeczkę mi podnieśli. Nieznacznie, ale to będzie jakieś 3000 zł.
No bo pan mówił, że no, to w tej cenie, którą tam zaproponowali, to nie są w stanie zrobić na tą chwilę, bo kupowali drzewa po 1100 parę złotych, teraz po 1600. No i <laughs> tak naprawdę musieliby jeszcze do interesu dołożyć, nawet jeśli chodzi o montaż, jakby zeszli całkiem z ceny montażu, to i tak musieliby dołożyć. No i no, nie ukrywam, nie spodobało mi się to, bo gdzieś tam umowy podpisanej nie mamy, jest tylko zrobione zamówienie prawie rok temu. No i pan mówił, że ma kilka takich osób jak ja, <clears throat> gdzie są te wyceny robione dużo, dużo wcześniej. No i tak naprawdę mam tylko zamówienie z zaliczką, wpisana kwota końcowa i nic więcej. Czyli tak naprawdę no nie mamy żadnej umowy, nie ma wiążącej umowy, która by gwarantowała mi tą cenę. No ale cóż, no, ja też ich rozumiem. No mówię, tam wyszłoby ponad 7000 więcej, no ale pan mówi, że tutaj maksymalnie zejdą z montażem i ja tylko dopłacę 3000 z groszami więcej za wiązary, także nie jest źle, ale no ci, co teraz będą robili wiązary, przy tych cenach, które obecnie są, to możecie się zdziwić i to bardzo. Bo na takim dachu 300 metrów 7 czy tam 8 tysięcy złotych więcej, no to jest bardzo dużo. Jeśli chodzi o murowanie, no to tak liczyć na spokojnie 70 bloczków dziennie do wymurowania, no bo to ta pierwsza warstwa idzie bardzo długo. Myślę, że więcej, ale nie chcę kłamać, bo zacząłem zapisywać godziny, później z tymi godzinami zapomniałem się i tak naprawdę nie wiem dokładnie ile tam tych godzin mi wyszło pracy. <clears throat> Ale myślę, że te 70 bloczków spokojnie można wymurować. To jest w moim przypadku jedna warstwa, a z reguły było to półtora warstwy do dwóch warstw maksymalnie jednego dnia. No, przy założeniu, że pracuję, muruję od godziny 7 do godziny 18-19, a przy takim normalnym trybie pracy te 70 bloczków spokojnie. No już mam posprzątane. Zostało mi jeszcze tam pozbierać te odpady z bloczków. To już wszędzie jest pozamiatane. To tak samo jedną paletkę usunąłem. Złożyłem na jedną paletę wszystko.
No i co, na tą chwilę wszystko. Taki króciutki materiał, żeby zobaczyć, co się u mnie dzieje. Jeszcze to tylko poogarniam. Tyle zostało tego odpadu. No nie wszystko, bo te bloczki zostają. Tu to, ten duży, no i tamto na palecie zostaje, czyli tak naprawdę odpadu niewiele. No i tu coś jeszcze jest, ale to... No to można też uznać za odpad, aczkolwiek to jeszcze wykorzystam. Jedyne, co mi zostało tak na już, to tutaj dociąć na wymiar. Na około 60 od ściany 62 trochę zrobię z luzem. No i tutaj ta ścianka od szafy wnękowej. Też do obcięcia. To się lekko tam pozamiata, dużo kurzu nie będzie. I to wszystko. Trzeba będzie sobie znaleźć nowe zajęcie. Nie wiem, czy nie kanalizację. Ale to muszę zadzwonić do hydraulika, zapytać się co i jak. Czy mu to ruszać, czy on to będzie sam robił.